Halo? Nie, ty chyba sobie żartujesz. Słuchaj, nie wkurwaj mnie. Idziesz tam i tyle. Słyszysz mnie? W tej chwili tam idziesz. Czego się boisz? Ile ty masz lat? 7 czy 30? Pytam się! Musisz mnie tak irytować? Okej, mam czas. Możemy porozmawiać. Byłeś u psychologa? Tylko szczerze. Pewnie gadał to samo co zawsze, nie? Wyjdź do ludzi. Pobiegaj. Inni mają gorzej. Słuchaj. Lubię cię. I chcę dla ciebie dobrze. Ale musisz zrozumieć, że życie to jest teatr, rozumiesz? Teatr z maskami. Jakaś pojebana dżungla. Albo ty polujesz, albo oni polują na ciebie. Żyjemy w strasznie pojebanych czasach, wiesz? Każdy chce być idealny, ponadprzeciętny, mieć pełno lajków, być znany. Teraz nikt nie chce być zwykłym, przeciętnym, szarym człowiekiem. Dobrym człowiekiem. Nikt. A na takich się najlepiej poluje w tej dżungli, wiesz? Dlatego trzeba mieć twardą dupę. A ty takiej nie masz. Nadal cię lubię, wiesz? Może mniej niż kiedyś, ale nadal. Słuchaj, naucz się, że nie warto słuchać innych i warto po prostu żyć własnym życiem. Tak jest po prostu prościej. Wyjdziesz? Wierzę w ciebie. Okej.